Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku pogramy sobie troszkę na Bedwarsikach oraz będziemy odpowiadać na wasze pytania z Discorda. Tak, jej, wreszcie doczekaliśmy się Q&A na kanale twoim, Rogon. Wow, zajęło ci to mega dużo czasu. Pikczu zapytał: od teraz 16, ponieważ dokładnie 26 skończyłem.
Ile masz lat?
Shrek.
Która godzina?
Kiedy to nagrywam, jest 18, także no, o dziwo Rogon potrafi wcześniej nagrywać. Hello.
Monster kill.
Ale że Essa? No i co ty chcesz osiągnąć tym? Hopie. Hopie, hopie. Essa. W ten oto sposób się to robi. Teraz sobie szybciutko kupujemy zbrojkę. Gold. No
Kiedy trylogia Tomb Raidera na kanale?
Nie wiem, może jak kupię Tomb Raidera wtedy. I jak będę miał lepszego kompa, bo na tym na pewno nie nagram. Pytanie od Mary.
Chodzisz do liceum, technikum czy do zawodówki?
Technikum.
Najgorszy i najlepszy przedmiot w szkole?
Najgorszy bym dał historia, bo nie mam pamięci do dat ani do takich rzeczy. A najlepszy dla mnie jest Nutk. Zdecydowanie Nutk. Można sobie grać nawet jak jesteśmy w szkole.
Top 3 gry.
Minecraft, Gothic i... Czekaj, w co ja jeszcze takiego grywam? A, no i szachy oczywiście. No. <laughs>
Dlaczego masz 100 plus sub?
Nie wiem. Nie wiem, prołki. Nie wiem, dlaczego mam tylko plus 100 sub. Wolałbym mieć plus 1000 subów. Siema, JGH. Dalej pytania od Mary.
Masz jakiś życiowy cytat?
Nie przejmuj się tym, co inni o tobie mówią. I dąż za swoimi marzeniami. W sensie wiecie, o co chodzi. Na przykład moim marzeniem jest zostać na YouTubie jak najdłużej, a jeśli nie wbiję 1000 subów do końca tego roku, to tak jakby... Nie do końca roku, do września tego roku, to będę musiał odejść. Na dobre.
Więc takie sasgę troszkę. Koledzy szarzy. Ale czy panowie mogliby zginąć?
Ulubiony kolor?
Czarny z połączenie kolorystyczne czarny i czerwony, a kolor ulubiony to różowy. Tam jest taki fajny różowy, o, widzicie.
Trenujesz coś?
Chyba tylko e-sport i ewentualnie jazda na rowerze okazjonalnie. Kiedyś częściej jeździłem na rowerze i w ogóle.
Masz jakiegoś zwierzaka?
Mam 3 psy ogólnie i jeszcze tam parę innych zwierzaków.
Jakiś przypał z życia?
Z życia? Ja nie mam życia. He? Co ty odwalasz? Hopie. Ja rozumiem, że ja chodzić nie umiem, ale nie musisz tak, wiesz, tak się bawić ze mną. Gdzie jesteś, drugi biały? Ten biały mnie wkurza. Robi ze mnie nuba, którym jestem, BTW.
Idol? W sensie masz idola?
Tak, mam. Pod każdym względem mam innego idola. Na przykład pod względem montażu chciałbym być tak dobry jak Kęziak. Pod względem gamingu chciałbym być co najmniej tak dobry jak Mandzio albo inni tego typu twórcy.
I tak dalej, i tak dalej. Ogólnie wielu idolów. Wiadomo.
The best song?
Powiem ci tak. Obecnie dla mnie najlepszą piosenką jest, tak bym strzelał, że najlepszą dla mnie, taką, której najczęściej teraz słucham, to są piosenki Tymka. W sensie, wiecie, poza kontrolą i takie tam inne. Chyba tyle mogę powiedzieć na ten temat.
Masz jakieś fobie?
Boję się porażki. To jest jedyna fobia. Tak samo jak i pan, który się nazywa Dream. A tak to chyba nie. W sensie na początku, zanim jeszcze, jak jeszcze nie umiałem jeździć na moto, to się mega bałem tej jazdy, ale tak to nie.
Jesteś Team Bagieta Czosnkowa?
Jeszcze jak?
Jakby inaczej. Moja droga Mary, przecież ty o tym powinnaś wiedzieć. Jako osoba, która jest najbardziej obecnie aktywną osóbką na Discordzie i dostała emoji moda. Przecież, no... <gasps> Rogon Noob w komentarzach proszę.
Kim byś chciał zostać w przyszłości?
Profesjonalnym twórcą na YouTube. Wiem, to jest marzenie ściętej głowy, które się nigdy nie spełni. Ale tego bym właśnie chciał.
Masz hobby?
Tak, YouTube. To jest moje jedyne hobby.
Czy ty na to odpowiadasz?
Jak widzisz, Lucyferka, tak odpowiadam na te pytania w tej chwili.
Masz, miałeś, będziesz mieć aparat na zęby obojętnie jaki.
Nie, nie miałem i czy będę miał, to nie wiem. Na razie nie planuję.
Jakie jest twoje marzenie?
Jak już mówiłem, zostać mega dużym twórcą na YouTubie profesjonalnym.
Masz rodzeństwo?
Mam trzech braci, starszych.
Kogo lubisz oglądać na YT?
Przede wszystkim wszystkich z mojej ekipy, wiadomo.
Na jakiej platformie masz lekcje?
Chyba logiczne, że Teams.
Ulubiona książka i film?
Film to będzie Ghost Rider. Ghost Rider na pewno jeden z lepszych filmów, jaki oglądałem. A książka, no to myślę, że albo seria Magicznego Drzewa, albo Felixa Tajniki. Tak bym w te dwie rzeczy strzelał.
Będzie SMP?
Powiem ci, Kari, że się nawet nad tym nie zastanawiałem, ale w sumie jakby była większa ekipka, to można by było zrobić.
Jesteś tolerancyjny?
Tak, jestem i to bardzo. Przynajmniej tak mi się zdaje, nie wiem.
Co z tymi ankietami? Jak nie tu, to czy będą na drugim serwerze?
Nie wiem, tajemnica. Także z Discorda to będzie tyle, a reszta pytań będzie już z Instagrama, jak dodam relację, czyli będzie po prostu podłożony głos już pod nagranie.
Jak tam pies?
Wszystkie trzy pieski są w spoko stanie.
Czy masz czas na spędzanie czasu z przyjaciółmi?
Tak, mam.
S czy S?
Trudne pytanie, ale bym wybrał S. W sensie tak się przyzwyczaiłem po prostu pisać i w ogóle.
Planujesz może nagrać odcinek z widzami albo zrobić jakiś konkurs?
Tak, planuję nagrać odcinek z widzami i być może będzie jakiś konkurs, ale jeszcze nic nie obiecuję.
Jakie gry planujesz jeszcze nagrywać?
Tajemnica.
Ekhem Dissa.
Lubię Dissa. Nie wyzywać mi go.
Zmienisz profilowe na ik, bo już dawno po gwiazdce.
Hehe, jak mi się będzie chciało.
Czemu jesteś debilem XD?
Bo tak.
Gdzie mieszkasz?
Tajemnica oczywiście <laughs> XD. W sensie nie, no ty wiesz, ale no. Nie chcę mieć pełno widzów pod chatą w razie czego.
Będziesz kupował motor?
Może za jakiś czas.
Na jakim sprzęcie nagrywasz?
Opis pod filmem z mikro. Zapraszam.
Masz dziewczynę?
Sprawy prywatne, może kiedyś wam powiem.
Dołączysz do nas trzech?
Gdybym dołączył, to już by nie było nas trzech, tylko byłoby nas czterech. S.
Czy powróci stary content?
Content w sumie się nie zmienił jakoś bardzo, po prostu zwiększyłem ilość typów contentu.
Jakie plany na rozwój kanału?
W sumie moim planem są ludzie obecnie.
Kiedy kolejny Rogon Pływak?
Może kiedyś i na pewno nie u mnie, ponieważ nie u mnie się zaczęła ta seria i nie u mnie się skończy. Czekajcie do lata, może coś z Pelikanem ogarniemy, ale jeszcze nic nie obiecuję.
Będzie coś z Pelikanem?
Pelikan, you know, call to me.
Najlepszy przyjaciel?
W sumie to nie wiem, wybierałbym między tobą albo Marysią, ewentualnie Kamilem, ale nie jestem pewien.
W jakim programie montujesz filmy?
W Shotcucie.
Ulubione zwierzę?
Pies, chociaż lubię wszystkie zwierzęta.
Cel, do którego dążysz, to?
Na pewno do 1000 subów, żeby zostać na YouTubie, a potem, kto wie, może i nawet do miliona.
Co lubisz robić?
Lubię nagrywać, montować, Jeździć na rowerze, spotykać się ze znajomymi i jeszcze tam parę innych rzeczy.
Jesteś makłofanem?
Jeszcze jak?
Ulubiony sport.
Rower.
Jaki jest twój ulubiony zapach?
Chyba zapach róży.
Gdybyś mógł wybrać moc, jaka ona by była?
Możliwość przewidzenia skutków swoich wyborów i tak dalej. W sensie, wiecie, po prostu wiedza o tym, co się stanie, jeśli podejmę taki wybór, a nie inny.
Gdzie chciałbyś pojechać?
Pojechać bym chciał do USA, tak myślę.
Samochód marzeń?
Samochód marzeń? Nie mam żadnego <laughs> samochodu marzeń, ja się nie znam na motoryzacji XD.
Czytałeś, oglądałeś Harry'ego Pottera?
Oglądałem i czytałem jedną wersję jako scenariusz, więc mogę śmiało powiedzieć, że mam zaliczonego Harry'ego Pottera.
W jaką grę grasz najczęściej?
Minecraft.
Czego najbardziej żałujesz?
Najbardziej żałuję zakładu z moim bratem.
Czy masz przeczucie, jaka byłaby twoja przyczyna śmierci?
Nie. Ani trochę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem i nie chcę chyba wiedzieć.
Czy jesteś teraz zadowolony ze swojego życia?
Obecnie tak.
Bez kogo nie mógłbyś żyć? Lub bez czego?
Nie mógłbym żyć bez jednej bardzo ważnej dla mnie osoby i w sumie też bez widzów, bo nakręcają mnie tak jakby do tego, żeby wszystko robić i w ogóle.
Jaki jest główny powód, dla którego codziennie wstajesz z łóżka?
Przede wszystkim widzowie i w sumie szkoła, przez którą jestem wręcz być może zmuszony do tego, żeby wstać, bo inaczej społeczeństwo by mnie uznało za dziwaka albo coś, nie wiem. <laughs> Po prostu nie chcę mieć problemów, wiecie, o co chodzi.
Jakie są twoje nawyki, które chcesz zmienić?
Nagrywanie nocne, na pewno. Ten nawyk muszę się jak najszybciej pozbyć.
Jak widzisz siebie za 10 lat?
Jako twórcę, który w sumie jest w pełni prawdziwy i być może ma jakieś już tam prawdziwe takie, wiecie, studio i w ogóle wszystko może, co tylko mu się podoba, co tylko sobie wymarzy, może zrobić.
Jeśli sam mógłbyś wybrać sobie imię, jak byś się nazywał i dlaczego?
W sumie nie wiem, lubię swoje imię.
Czy wierzysz w przeznaczenie?
Czy w przeznaczenie wierzę? No, nie wiem sam. Szczerze wątpię, żeby coś było od razu już zapisane, bo przeznaczenie w końcu można teoretycznie zmienić, nawet jakby się w nie wierzyło, więc nie.
Kawa czy herbata?
Kawa.
Którego dnia nigdy nie zapomnisz?
Nie zapomnę, jak wbiłem 100 subów na pewno.
Jadłeś już lody ekipy?
Nie, nie jadłem jeszcze lodów ekipy.
Ile masz wszystkich zwierząt?
Na oko szacując bym powiedział, że 75.
Także moi kochani, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. I tak mam już skina jakiegoś przygotowanego, ale to jeszcze nie jest mój ostateczny skin, jakby co. Nie, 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 nie. Ten wilk jeszcze nie jest ostatnim wilkiem. Jeszcze go będziemy zmieniać za jakiś czas, ale to za jakiś czas, jak będziemy mieli chwilę na to. Na razie jest taki. Do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Mam nadzieję, że film wam się podobał, że subika zostawiliście przede wszystkim, że zostawiliście tego lajkacza, bo jak nie, to będziecie mieli zły dzień. <laughs> Sorry, nie wymyślę nic lepszego dla was na dzisiaj. Także bajo, do zobaczenia w kolejnym odcineczku.
Enemy spotted.